Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek SimRail, no i dawno nie było byczka. I mamy E T dwadzieścia dwa w malowaniu P K P Cargo <clears throat> i, i śmigamy. I śmigamy, drodzy Państwo, trasa już pokazuję i objaśniam. E, to jest pociąg relacji Jaworzno-Łódź. Do Łodzi nie dojedziemy jeszcze. I to jest skład towarowy. I zobaczymy, wyłączmy autopilota i sobie będziemy radzić sami. O, sobie tak radzimy, że ten już przekracza prędkość. No ale dobrze, na spokojnie, damy radę. No tak się buja, między sto a sto jeden. Yy, zimowa sceneria, piękne, ośnieżone, tutaj to wszystko jest. Życzyłbym sobie w realu takich pięknych widoczków. Czy gdzieś w Polandii można spotkać takowe już? dwadzieścia kilometrów do Olszamowic. I proszę Państwa, jeżeli chodzi o serwer, tradycyjnie na polskiej dwójeczce, natomiast serwer jest całkowicie zapchany. Jest tyle ludzi, bo to jest niedziela, kiedy ja przygotowuję yy, ten materiał, no więc mnóstwo, mnóstwo ludzi. Także będziemy tutaj działać, zobaczymy jak tam z, z przejazdami, czy, czy będziemy trzymani, czy też nie. Oczywiście wszystko w zależności, wszystko zależy od czasu. Tutaj scenariusz przewidziany jest na około dwadzieścia, dwadzieścia kilka minut. Oczywiście to się zazwyczaj nie pokrywa. Także będziemy patrzeć, czy gdzieś skończymy wcześniej ten odcinek, jak nas przykładowo pod semaforem zatrzymają na dłużej, czy też dojedziemy do końca scenariusza, to się, to się okaże. Ale przejażdżka jest. Ostatnio na live'ie był problem z uruchomieniem tego byczka, musiałbym się go nauczyć. I, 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 i wtedy byłoby w miarę, w miarę jak cię mogę. Natomiast ja tak myślałem przed rozpoczęciem tego odcinka o tym, o tym tytule, o SimRailu, w, kon- w odniesieniu, w kontekście Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia cztery. I tak mi przyszło do głowy, mówię, kurde, a jakby tutaj był taki tryb kariery, gdzie można byłoby założyć własną firmę przewozową, przykładowo, i no i tu zarabiać jakieś kredyty albo inną walutę.
To fajnie by to mogło funkcjonować. Pogońmy ją trochę, bo za bardzo zwolniła. Byczek mocny jest, to można go docisnąć. No, także, także no tak sobie taka rozkmina, proszę Państwa, i no ja. No ale raczej to się nie wydarzy. <laughs> Możemy popatrzeć na te widoczki z góry. Przy okazji będzie ciszej. Strzałka niepotrzebna, czyli kursor. No i minął nas składzik. Jak na razie jest spokój. Do Olszamowic szesnaście kilometrów, a w Olszamowicach Akuma Masayoshi jest w dyżurnym ruchu. Ciekawy jestem, czy Polak? Polak, bo po polsku, no polski ma zaznaczony. Oj, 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 zakłócenia mamy, panie. Także pewnie jesteśmy za daleko od siebie i dlatego. Ach, kurczę, ja tutaj znaków nie widzę z tej wysokości. Więc pewnie jakieś punkty karne załapię za brak R P jeden. No, powiem szczerze, tak się nie może rozpędzić do tych stu kilometrów. Dociśnijmy trochę naszą maszynkę. Teraz już powinna. Powoli, mozolnie.
Halo, halo, słychać mnie?
Pięćdziesiąt cztery zero piętnaście słychać, ale przerywa.
Powoli, mozolnie rozpędza się. Mm, trochę to zajmie, ale mnie to tam nie przeszkadza. To jest skład towarowy, więc jakby tutaj nie ma się co przejmować ewentualnymi opóźnieniami. Myślę, że innego zdania jest odbiorca tego, co wieziemy.
Jak mnie słychać? Bo zmieniam kanału. Halo, halo, czy ktoś mnie słyszy?
pięćdziesiąt cztery zero piętnaście słychać dobrze. Po zmianie kanału.
Dobrze, dziękuję.
Nissan G T R, proszę bardzo. No to wszystko zależy, jak się tam zbliżymy do, do chyba do danego e, gracza, no to wtedy ten, ten, e, ta transmisja jest lepsza, stabilniejsza. No, e, tak mi się wydaje, bo to, to chyba nie jest tak, że tutaj słyszeliśmy kolegę dosyć słabo, e, a potem nagle było lepiej wraz z upływem kilometrów. E, wydaje mi się, że to chyba w ten sposób funkcjonuje. Ale mogę się oczywiście mylić. To, to, to są tylko przypuszczenia. Tak czy owak, cały czas śmigamy. Tak, e, przypominam, że ja nagrywam ten materiał w niedzielę piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i muszę się pochwalić, że e, w dniu dzisiejszym pojechałem z żoną, kupiliśmy choinkę, więc mamy już choinkę, już zaczęła pachnieć. Ona jeszcze nie jest ubrana, do, dopiero wieczorem będziemy ubierać, ponieważ no ja mam tutaj przede wszystkim pracę, e, którą muszę wykonać, a po drugie chcemy sobie zrobić to na spokojnie, więc e, i się tym cieszyć, a nie na chybcika. E, więc na chybcika nie, robić nie będziemy, a ale jest już, jest. Trochę zapachu w domu dała, ale zostawiliśmy ją na balkonie, żeby tam sobie przebywała w, w chłodniejszym otoczeniu. Pozdrówmy. E D dwieście pięćdziesiąt nam tutaj pozdrowienia wysłał. Chyba że miał R P jeden, no to wtedy niekoniecznie te pozdrowienia. E, Proszę Państwa, oczywiście ja korzystam z usługi Nvidia GeForce Now i jakoś tak dziwnie ten obraz mi się tutaj wyświetla. Aczkolwiek sam skład jest ostry, ale to otoczenie jakby takie e, nieostre. I, i, i zwyczajowo to, to się objawia wtedy, kiedy mm, powiedzmy jakość sygnału między nami, czyli między mną a serwerami Nvidia jest e, gorszy. Ale tutaj w, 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 wtedy to wszystko tak się tak kaszani, a tu pociąg jest ostry, więc, więc chyba to już e, grafika w grze. Trzeba by sprawdzić. Zerknijmy, jak to tutaj jest ustawione. Pociąg się nie zatrzyma oczywiście. Pełna rozdzielczość, no wysokie. To jest najwyższe, jakie można. No okej.
Dobra, ciśniemy dalej. Olszamowice osiem kilometrów. Ja tutaj widzę, że mam prawie dziesięć minut nagrania. Natomiast gdzie też ten scenariusz ma się kończyć, że, że tak de facto no już jest ten? Że już te dziesięć minut jest? A scenariusz obliczony na dwadzieścia? <laughs> Troszkę, troszkę tam zwolniliśmy, ale tak mniej więcej się trzymamy te dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę, więc jest w porządku. sześć kilometrów do Olszamowic. Jak na razie zielone po trasie. No ale to jeszcze kawałek, więc zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Czy będziemy musieli kogoś przepuścić, czy też będziemy mieli wolny przelot.
szesnaście zero siedem, dzień dobry, północ będzie przelot, Olszamowic.
No i wcześniej Nissana było lepiej słychać, a to pewnie się od niego oddaliliśmy. Zakładam, że, że to tak, że to tak działa. dwa i pół kilometra do Olszamowic. Cały czas mamy zielone na semaforkach. <coughs> Aha, jak wsiadłem do kabiny, to się więcej zrobiło. <laughs> Ciekawe, czekajcie. Jak to się wydarzyło? Nie wiadomo. No i tutaj nawet obraz jest trochę lepszy, to może już tu zostaniemy przez chwilę. O! I coś się dzieje, zaczynają się jakieś ruchy. No właśnie, pomarańczowe. Czas wyhamowywać skład, bo to nie wiadomo jakie to cholerstwo. A, sześćdziesiąt na godzinę, tak na spokojnie, dobrze. I po prostu musimy zwolnić. No i to tak widzę, że więcej siły hamowania potrzeba. Ale to jest skład towarowy, no on jest ciężki. Myślę, że powinniśmy wytracić tutaj tę prędkość znacznie. No dobrze, trzeba pomóc. Matko i córko, <laughs> czterdzieści sześć minut opóźnienia, ale to nie ja narobiłem. To na całe szczęście nie ja narobiłem. I tak będziemy musieli zatrzymać się, bo jednak mamy czerwone na semaforze, więc prawdopodobnie będziemy musieli e, kogoś przepuścić. Nie wiem, ile to będzie trwało. No ale to tak jak się umówiliśmy. Jeżeli się okaże, że zbyt długo, to trzeba będzie zadziałać.
Pół kilometra do zatrzymania, trzydzieści cztery kilometry na godzinę toczymy się, no bo tutaj no to, to... Gdzie ja mam się spieszyć? A może kolega zdąży przestawić? Ach, trochę nie doszacowałem tego. Olszamowice do Pendolino, podano do Pilichowic, możesz pruć. No tak, pasażerski w pierwszej kolejności. O, o. Przesadziłem. Coś mnie trzyma. Tak jakby hamulce były. Chyba Pendolino nadciąga. Oj, nie przejedź, synu. Kuźwa, fart. No normalnie fart.
Ale jakże się pięknie zatrzymałem, nie? <laughs> No dobrze, zobaczmy. Jedzie! Siemanko, siemanko. Ciebie, synu, trochę przycięło. No, kolega Pendolino postanowił nam troszeczkę tutaj e, zrobić stop klatkę. Tak się prezentuje nasz skład. No i teraz potrzeba trochę separacji, nie? I może wtedy yy, byczek zostanie puszczony. Dobra, wgramoliliśmy się. czterdzieści jeden, dwadzieścia, dwadzieścia osiem, jeden pociąg jeszcze i lecimy. Aha! Eee, no dobrze. No dobra. No ale to jak ten jeden pociąg jeszcze e, ma tutaj ma tutaj cisnąć. Oj, czekajcie, bo mnie to na czacie wbiło, a nie, a nie do hamulca. Jak tutaj jeszcze jeden pociąg ma cisnąć, drodzy Państwo, to ja myślę, że tutaj spokojnie w tym miejscu możemy zakończyć odcinek. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.